Hej kochani, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem S4TNUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Gotham Knights. Moi drodzy, w poprzednim odcinku, no, udało nam się pokonać Clayface'a, tak jest, nie będzie nam już stwarzał problemów, jego ostatni wybryk, ostatnie działanie zostało powstrzymane właśnie przez nas. Tak więc jest świetnie, ale na naszej drodze stoi jeszcze doktor Freeze, tak więc musimy się nim zająć i jak to się potoczy, sprawdźmy oczywiście wspólnie. Tak więc, moi drodzy, łapka w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to to jest idealny moment, aby kliknąć w ten oto przycisk, który jest tutaj na dole. Moi drodzy, dla was to jest właśnie jedno małe kliknięcie, a mi bardzo pomoże w rozwoju kanału, tak więc zachęcam i dziękuję. A teraz zapraszam do Gotham Knights. I oto ruszamy do tablicy. Zobaczmy, na razie jeszcze tej wiadomości od Pingwina czytać nie będziemy standardowo, bo musimy zająć się właśnie tymi zabawkami. A co to jest? Kto to jest? A nie, to jest to, że Oswald zostawił nam wiadomość. Dobrze. Czyli tu mamy tak. Sprawa zamknięta, sprawa zamknięta. Otóż to. Czyli dobra, czyli Clayface zamknięta, zostaje nam tylko i wyłącznie po środku Doktor Freeze. No i pięknie, i tym się właśnie teraz zajmiemy, panie Freeze. I zobaczmy. Zobaczmy, co doktorek wymyślił tym razem. O, na dachach są. No dobrze. A ty gdzie idziesz?
Chilly night.
Yeah, right.
Someone there?
You want to wander off, that's on you.
No dobra.
You gonna tap out?
No i pięknie, po cichutku snajperów ściągamy. I już mamy was z głowy poniekąd. Zobaczmy, gdzie jeszcze kto jest, czyli mamy tutaj całą ekipę w sumie. Dobra.
Nice and easy.
Pięknie. Jeszcze ktoś? Zaraz zobaczą jego ciało, więc... O. I o to chodziło. Ci polecą tam, a my tutaj mamy kolegę. Dziękujemy. Powolutku, powolutku, po cichutku. Ja tak lubię sobie troszeczkę się pobawić w wyczekiwanie najlepszego momentu. Dobra. On nas co prawda zobaczył, ale nie wykryła nas reszta. Czyli ten już został sam. Dobra, byłem troszeczkę za daleko, kiedy wcisnąłem odpowiedni przycisk i nie było możliwości wykonania tej
There are probably more of them inside. Gotta figure out a way in.
cichej egzekucji odpowiednio. Dobra, czyli musimy znaleźć teraz odpowiednie... Aha, wejście do środka, czyli że tędy, okej. Zostawiliście uchylone.
Okay, let's do this nice and quiet.
Okej. Aha. Tak, nice and quiet, to dobra, czyli że tędy.
Wonder what Freeze was after here.
So they built Freeze's machine in here.
Dobra.
And we can take whatever we want?
Yep.
I feel like a kid in a transistor store.
Dobra, powolutku. Dobra, tędy chyba nie przejdziemy. To się tylko drzwi otwierają. Okej. Tu stoi ten jeden, a ten... Proszę. To nie chciałbym, żeby ten nas zauważył. Ale to jest prawie identyczne pomieszczenie jak to, w którym byliśmy poprzednio. I... Dobra, jak będziesz z tej strony, o, i teraz. Dobra, dziękujemy. A teraz powolutku postaram się po cichu podejść do ciebie. O. I zrobimy to samo, dziękujemy. Dobra. I tu mamy tych dwóch gagatków. To daleko jesteśmy. Okej.
Lights out.
Takiej okazji już nie można było przepuścić, nie? I z powrotem na górę. Chociaż jak już tu jesteśmy, to myślę, że to powalenie można zrobić bez najmniejszych oporów.
There you go.
I zostaje nam już chyba tylko jeden kolega. No to by wyglądało. No to tutaj już za bardzo czaić się nie będziemy. Aczkolwiek i tak wszystkich udało się zgładzić po cichutku.
I hear banging. Is there someone in there? That is one heavily reinforced door. So what's behind it?
No jak co jest za nimi? Coś, co puka, no. No gdzieś wypadałoby coś znaleźć, żeby to otworzyć, nie?
Znajdź sposób na otworzenie drzwi. No. Pięknie. Jest tyle kabli, tyle elektroniki. W jakiś sposób z tego powodu być musi. Czekajcie, tu jest coś otwarte.
One of the scientists. He didn't make it. Why was he reaching for the console?
Aha. Sprawdźmy, bo to... Aha. Czyli to może chodzić o to. Aha, i bądź tu miły. Dobra, wiecie co? Tutaj myślę, że to nie będziemy za bardzo kombinować. Cześć.
He must have had something pretty important in this lab.
Tu jest drugi.
Another one. Freeze isn't pulling any punches.
No dobra, trochę
His ID card says Dr.
trochę go zmroziło.
Theodore Upshot, head of cryogenic research.
Victor did what he did, despite the dangers. I can say that I only enabled him, but I also absolutely enabled him. That's guilt right there. The machine we built is unstable, untested. Of course, I insisted on a failsafe. A disruptor for the likely event that Victor uses the machine to play God. The disruptor made Victor mad. He asked if I had lost faith. I hid the thing instead of destroying it because I fear him. Almost as much as I fear the potential of what we've created. If you're listening to this, please forgive me.
Okej. Wybaczamy ci. Szukaj tropów w skarbcu. Czyli musi być tropów więcej. O, tu coś jest. Sprawdźmy, to jakiś schemat. Zniszczony schemat maszyny zbudowanej przez Mr. Freeza, naukowców z Quartz Labs. Ubytki są zbyt duże, żeby dokonać analizy. No dobrze, i coś tu jeszcze musi być. O, tu coś leży. Notatnik doktora. Zabezpieczenie jest gotowe.
So this guy hid a failsafe in his office.
Jeśli Freeze je kiedyś odkryje, będzie po mnie.
Clever.
Ale po tym, jak zobaczyłem możliwości jego urządzenia, jego potencjał niszczący jest zbyt wielki. Zabezpieczenie jest ukryte w moim biurze, tam gdzie zawsze. Obym nie musiał go nigdy użyć. Wątpię jednak, żeby Freeze tak łatwo porzucił swoje plany. Okej, znajdź biuro.
Gdzie jest biuro doktorka? Gdzie może być?
Gotta find his office.
Dobra, albo jest gdzieś tu. Nie, tu na pewno nie. Pomyłka. To było takie na czerwono. A nie, tam dobra. Może tu jest to biuro. Może tak.
That failsafe has to be in here somewhere.
O, tu coś jest.
A false floor?
Ukryty schowek.
Nice.
Co my tu mamy? Interesujące. Podejrzewam, że nam się przyda.
Belfry, I found a device at Quartz Labs. It's connected to a machine Freeze wanted made. It'll disrupt, something. I'm bringing it in.
Good work. We'll wait for you back at the Belfry.
Aha, czyli to była taka krótsza misja. Myślałem, że będziemy mieli tutaj konfrontację z Misterem Freezem, a tu jednak nie. Jednak to troszeczkę przedłużyli.
We updated the board while you were out.
Mhm. Dobrze, z Alfredem niby trzeba porozmawiać, aczkolwiek na razie spójrzmy sobie na tę tablicę. I mamy tak. Dr Theodore Upshot, szef badań kriogenicznych z Quartz Labs. Stał na czele budującego maszynę Freeza zespołu. Nie wiemy, do czego służy urządzenie, ale sposób, w jaki jest zbudowane, uniemożliwia inżynierię wsteczną. Mr. Freeze zmusił naukowców, aby zbudowali dla niego potężną maszynę. Miejmy nadzieję, że ten zbudowany przez Upshota zakłócacz okaże się przydatny. Freeze zmusił naukowców z Quartz Labs, aby zbudowali mu jakąś maszynę na podstawie jego projektów. Niestety zabił później wszystkich zaangażowanych w ten projekt, zaś schematy były zbyt skomplikowane, byśmy mogli je zrozumieć, więc nie mamy pojęcia, co to urządzenie potrafi. Dr Upshot potajemnie zbudował zakłócacz, który może je powstrzymać, lecz w jego oprogramowaniu znajduje się zabezpieczenie uniemożliwiające nam jego rozbiórkę i zbadanie. Możemy tylko mieć nadzieję, że jest wystarczająco skuteczny, żeby zatrzymać działanie maszyny. No dobrze. I teraz tak. Aha.
Tutaj wykrył wzrost ilości kriożelu. Dobra, czyli trzeba porozmawiać z Alfredem. Gdzie jest Alfred? Alfredo!
So Montoya had to call for our help at the orchard.
O, tu jesteś, dobra.
Did you find anything else about Mr. Freeze at Quartz Labs?
Dr. Cold Shoulder? He had his goons take out some scientists who were apparently helping him build a machine at Quartz. It was gone when I got there, along with a bunch of other gear. But I did find a failsafe. The lead scientist called it a disruptor.
If we could track down what Freeze took from the lab, it would give us a better idea of what we're dealing with.
No dobrze. Aha, tutaj są inne te nasze stroje.
Babs, you think there's something in the water here?
What do you mean?
You know, there's yet another evil group of rich people in masks who want to run this city.
Dobra, zobaczmy tutaj, proszę, straż, tu się coś dzieje. Są jakieś kolejne zlecenia.
Be safe. I'm going to see what I can find in the records.
Tak, jest tego troszkę standardowo, ale
I was kidding about the water. It's just an expression.
moi drodzy, właśnie zobaczmy, jest Mr.
You put the idea in my head.
Freeze i mamy, tak, mamy kolejne zadanie, tylko że to zadanie podejrzewam, że już będzie kolejnym z tych dłuższych zadań, dlatego ten odcinek zakończymy sobie już teraz. Zrobimy po prostu taki króciutki. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejny, który pojawi się już niebawem. A jeżeli tylko ten wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam oczywiście do subskrypcji. Dla was to tylko jedno małe kliknięcie. A mi bardzo pomoże w rozwoju, tak więc zachęcam i dziękuję. Ponadto zapraszam na wszystkie strony, do których linki są w opisie filmu i dziękuję z tego miejsca wszystkim, którzy zdecydowali się wspierać kanał finansowo.
Goddamn ninjas. Goddamn talents. They all just make me wanna... To do what? A proper investigation, followed by reasonable arrest and handing the perps over to the authorities.
A teraz, moi drodzy, żegnam się z wami, tak więc trzymajcie się ciepło i na razie, hej!